Ufam, żeśmy się nie wywrócili. To jest moje, moje.
Jak, jak? Jak dzisiaj?
Dobrze, o ile to
Całkiem twardy jestem, no. Wiśnie.
Już kogoś od razu. Przypadkowo.
Szukam takiego kolegi, wiesz?
Tak. Zobacz, my na ciebie czekamy.
Tak? Czekam na bagaż, myślałem, że nie przyjdzie, wiesz.
My też, ja już do Mateusza dzwoniłam. Dzwonił do ciebie Mateusz?
Dzwoni Mariusz, tak.
Ja też dzwoniłam, ale...
Cześć Tomasz.
Cześć, cześć.
Jak tam lot? W porządku? Czy, czy z przygodami, bo...
Długi, nie?
A tak...
Czekałem na bagaż, tak.
Ale co zanim ten? Zanim się w ogóle pojawiło, czy co? Bo wyście chyba godzinę temu wylądowali, nie?
Nie, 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 no to wiesz jak.
A ty sam jesteś, czy...
Nie, z trenerem.
A, jest Robert.
Wyjdziemy na zewnątrz?
Wyjdziemy na zewnątrz, czy tu wolisz?
Ja zewnątrz idzie.